Hej, witajcie! Witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Wam przede wszystkim pokazać na dzisiejszym wideo, jak tutaj e, pobrać sobie przede wszystkim e, aplikację MetaTrader pięć i jak z niej korzystać. Po pierwsze wchodzimy na swój sklep Play. Wpisujemy M T pięć lub MetaTrader pięć. Pobieramy, następnie odtwarzamy. Odtwarzamy sobie aplikację i co widnieje ogólnie? Widnieją nam nasze notowania. Na dole mamy panel wyboru notowania, wykresy, trady, nasza historia trade'ów, no i wiadomości. Tak? W tym momencie w prawym górnym rogu mamy plusik i ołóweczek. Ołóweczkiem możemy sobie edytować tutaj. Możemy sobie edytować nasze właśnie wykresy, nasze notowania, przenosić je z jednego, z góry na dół. Możemy usuwać sobie nasze notowania. Tak, tutaj mamy kosz, klikając w niego, zaznaczając dane notowanie, klikając kosz, usuwamy notowanie z, li-, z naszej listy. E, następnie przede wszystkim zaczniemy tutaj od tego, jak dodać swojego tutaj brokera do naszej aplikacji. W lewym górnym rogu mamy tutaj trzy takie paseczki obok notowania. Klikamy sobie w to. Oczywiście wyskakuje nam tutaj, e, okno, okno teraz, w którym klikamy na samej gór, w samym, na samej górze zarządzaj kontami. I tu w prawym rogu mamy plusik. Mamy trzy kropeczki, mamy plusik, tak? Klikając ten plusik, yy, szukamy sobie tutaj naszego, wyszukujemy sobie nazwy naszego brokera i następnie klikamy w tego brokera. Wyskakuje nam okno logowania. Wpisujemy tutaj nasz login, hasło wygenerowany przez naszego brokera. E, dostajemy prawdopodobnie login, hasło na e-mailu. Logujemy się tutaj do naszego portfela w tym momencie. No i dajemy oczywiście zaloguj. Po zalogowaniu będzie widniało nasze konto. Klikamy sobie w nasze konto i przechodzimy już typowo pod nasz portfel, tak? Możemy się przełączać z różnych portfeli. Uważ-, uważaj, pamiętaj, żeby być zalogowany na odpowiednim portfelu, którego używasz aktualnie. Następnie, jak dodać sobie dane notowania tutaj do naszej listy? W prawym górnym rogu mamy, tak jak już mówiłem, plusik, tak? Tu mamy lupkę, szukamy sobie w lupce notowania, jakie nas oczywiście tutaj interesuje lub na jakich mamy tutaj, e, zagrania. Ja w tym momencie wyszukam sobie złoto. Mamy już złoto. Klikając w takie notowanie, ono nam zniknie i pojawi się oczywiście, wracając w no-, naszych notowaniach, jak widzicie. Dalej co my mamy? Mamy wykresy, wykres danego notowania, gdzie widniejemy, jaka cena po prostu tutaj była. W lewym górnym rogu mamy nasz time frame oraz nasze oznaczenie naszego, e, notowania w tym momencie.
Klikając sobie w to, możemy sobie zmienić wykres, zmienić sobie time frame, na przykład na M pięć, czyli co to znaczy? W rzeczywistości znaczy to to, że nasza jedna świeczka w tym momencie ma pięć minut. Jeżeli sobie damy na przykład M trzydzieści, w tym momencie nasza jedna świeczka będzie miała, obejmowała czas trzydziestu minut. I tak, i tak dalej, i tak dalej. Em, następnie możemy, mamy tutaj różne narzędzia ogólnie. Jadąc tutaj od lewej, w górnym prawym rogu mamy nasz kursor, w którym możemy sobie sprawdzić datę i, e, mniej więcej jaka była cena w danym okresie. Następnie mamy nasze indykatory, jadąc od lewej oczywiście, które możemy sobie tutaj dodawać, dodawać do naszego wykresu, tak jak widzicie. Możemy je dodawać, oczywiście też możemy je usuwać. Następnie, następnie mamy tutaj nasze wszystkie notowania. Możemy sobie przechodzić z danego notowania do drugiego z pozycji wykresów. Następnie mamy tutaj nasze wykresy, możemy sobie zaznaczyć nasz time frame. Kolejną rzeczą, jaką jest, jest otwieranie tutaj transakcji. Jak otwierać transakcje, e, na co uważać przede wszystkim, e, jaka transakcja, z jakich transakcji używamy, jaka transakcja też jest do czego. Przechodzimy sobie nasze notowania, wchodzimy sobie tutaj, klikając po prostu w dane nasze notowanie, możemy otworzyć z danego naszego notowania nowe zlecenie, możemy otworzyć tego wykres, właściwości, głębokość rynku, statystyki rynku i tryb prostego widoku. Tryb prostego widoku polega na tym, że nie widzimy tutaj naszego spreada, widzimy po prostu samą cenę. Ja aktualnie używam tryb zaawansowanego widoku, dla mnie jest on bardziej czytelny i zrozumiały. Dobrze, wchodzimy sobie w taki wykres. Mamy tutaj nasze dane notowanie. Jak otwierać pozycję? W prawym górnym rogu mamy karteczkę z plusikiem. Klikając sobie ją, możemy sobie wybrać dane nasze, e, daną naszą pozycję ogólnie, jaką chcemy otworzyć. Czy chce, to chcemy otworzyć, e, kupno lub sprzedaż z ręki, czyli z danej tutaj wartości, z danej wartości ceny, tak? No to otwieramy sobie sell lub buy. Po oczywiście ustaleniu naszego mm, risk man-, managementu, naszego, e, stop lossa w tym, w tym momencie. To znaczy, to jest nasz lot size. Ustalamy tutaj nasz lot size, oczywiście, e, posiłkując się tutaj kalkulatorem, kalkulatorem, który nam to wszystko ładnie wyliczy do danej pary, na nasz dany kapitał, ile możemy zaryzykować, ile możemy tutaj wpisać, tak? Ja na przykład powiedzmy Tam zaryzykuję trzy procent na daną transakcję, albo niech to będą dwa procent, tak? Żeby Wam to też pokazać, zobrazować, jak to wygląda. No i co? Z-, kolejno od lewej strony wpisujemy naszą wartość stop lossa, tak? Czyli jak kupujemy, wartość stop lossa musi być poniżej naszej ceny, wiadomo. Jeżeli sprzedajemy, wartość stop lossa ustalamy powyżej naszej, naszej ceny. Podobnie z take profitem. Przy kupnie wiadomo, nasz take profit ląduje u góry, gdzieś na górze po prostu wykresu, e, na górze naszej ceny. Jeżeli sprzedajemy, będziemy zarabiać, jak cena będzie sprzeda-, spadać, tak? Czyli take profit leci w tym momencie, e, na dół naszej ceny. Następnie jakie mamy tu opcje? Buy limit i sell limit. To są, e, to są transakcje oczekujące, które ustawiamy przede wszystkim. Ustawiamy sobie taką transakcję, gdy chcemy, że ce-, żeby cena doszła nam do na-, pewnego momentu i otworzyła nam transakcję. Przy sellu, sell limit, zacznijmy od sell limit. Uc-, oczywiście ustawiamy nasz lot size, co jest bardzo ważne i bardzo istotne. Ustawiamy sobie nasz lot size, czyli nasz procent i przy sell limit nasza cena będzie powyżej ceny aktualnej, czyli będziemy chcieli sprzedawać, jeżeli cena nam dojdzie do danego punktu i otworzy nam transakcję w tym momencie. Ja tutaj Wam zobrazuję mniej więcej, to by wyglądało w ten sposób. Nasza cena to tysiąc osiemset trzy. Cena, po której chcemy otworzyć na przykład transakcję, do której ma dojść nasza, nasza cena, to tysiąc osiemset pięć. W tym momencie, jak sprzedajemy, stop loss idzie nad naszą cenę, nad naszą cenę ustaloną w tym momencie, tak? Czyli mniej więcej tak to będzie wyglądało, a take profit będziemy zarabiać, gdy cena będzie spadać w tym momencie, tak? Czyli piszemy sobie tak. Oczywiście dajemy umieść i co? Nasze żądanie wpadło tutaj w trady. Jest w poleceniach oczekujących. Oczywiście my możemy z tych, ocze-, z tych trade'ów edytować sobie to zawsze. Modyfikuj zlecenie. Możemy tutaj sobie zmieniać te wartości w każdym momencie, ustawiać sobie, odejmować, dodawać. Następnie jaka pozycja tutaj, następnie jaką pozycją się tutaj zajmiemy. Będzie to buy limit. Podobnie jak w sell limit, e, tylko że odwrotnie. W tym momencie ustawiamy cenę, e, niżej od ceny po prostu aktualnej, po której chcemy, żeby nam się nasza transakcja otworzyła na kupno w tym momencie. Ustalamy cenę, ustalamy oczywiście stop lossa poniżej tej ceny, ponieważ za-, zarabiamy w tym momencie, gdy cena będzie szła do góry. Wpisujemy sobie naszą wartość, wpisujemy sobie, wpisujemy sobie tutaj też naszą wartość, jeżeli chodzi o take profit.
No i możemy umieścić nasze zlecenie. Zlecenie będzie w oczekiwanych. Tak jak tu widzicie, mamy już dwa zlecenia, e, dwa zlecenia oczekiwane. Jeżeli sobie wyjdziemy na wykres, oczywiście te zlecenia będziemy widzieć tutaj. Będą nam widniały na naszym wykresie, tak? Czyli gdzie odpali nam się cena, gdzie jest nasz take profit, gdzie jest nasz stop loss. Następnie, co my tutaj mamy za opcję? Damy sobie nowe zlecenie. Mamy buy stop i sell stop. W tych zleceniach oczekujących po, polega to na tym, że w buy stop oczekujemy, podłączamy się jakby pod ruch ceny, czyli ustalamy sobie tutaj cenę troszeczkę wyższą od naszej ceny oczekującej, od naszej ceny aktualnej. W tym momencie będzie to powiedzmy tyle. Nasz stop loss oczywiście, bo kupujemy, tak? Czyli będziemy zarabiać, jak cena jeszcze, jeszcze dalej będzie rosła sobie w górę. Nasz stop loss idzie pod naszą cenę yy, wejściową. I take profit ustalamy powyżej naszej ceny wejściowej, czyli powiedzmy coś takiego. Oczywiście pamiętamy o naszym lot size, naszym risk managemencie ogólnie, naszym procencie, który możemy tutaj e, poświęcić na naszą transakcję. No i jeżeli mamy wszystko ustalane, możemy umieścić taką transakcję w tym momencie. I ona przejdzie nam tutaj do trade'ów. Następną jaką jest transakcja? Jest to sell stop. Podobnie jak w buy stop, tylko tu będziemy sprzedawać w tym momencie. Cenę. Cenę ustalamy pod ceną aktualną, ponieważ będziemy się podłączać do ruchu spadkowego w tym momencie. Stop loss oczywiście idzie nad cenę naszą wyznaczoną. A take profit ustalamy oczywiście pod ceną, ponieważ zarabiamy tutaj, jak cena będzie spadać. I w takim momencie oczywiście pamiętamy za każdym razem o naszym lot size. To jest podstawa, to jest najważniejsze. I w takim razie, jeżeli mamy wszystko ustalone, możemy umieścić sobie taką pozycję, tak. I mamy tutaj pozycję. Jeszcze przechodząc tutaj do pierwszej, pierwszej możliwości, jaką mamy, czyli natychmiastowa realizacja. Wchodzimy jakby po danej cenie. Widzimy tutaj cenę, wchodzimy w danej tej cenie. Albo kupujemy, albo sprzedajemy. Przy kupnie stop loss oczywiście leci pod naszą cenę e, kupna. Take profit idzie do, do góry, ponieważ zarabiamy, gdy cena rośnie. Przy sprzedaży mamy odwrotną sytuację, czyli nasz stop loss idzie nad cenę kupna, take profit idzie pod cenę kupna, czyli zarabiamy, jeżeli cena nam tutaj spada. Myślę, że jest to zrozumiałe. To by było na tyle. Ja bardzo dziękuję tutaj za uwagę i pozdrawiam serdecznie.